Witajcie moi mili w czytaniach na kwiecień 2020. Właśnie rozpoczynam robienie czytań dla każdego znaku i jest to taki czas, którego wcześniej nie było. Jest to trudny, trudny czas, a jednocześnie przedziwny i zapewne każdy z nas ma wiele pytań co do tego, jak to będzie w przyszłości. Oczywiście tarot jest narzędziem, którego używa się do tego, żeby przewidzieć przyszłość, ale myślę, że bardziej chodzi tutaj o wskazanie mocnych stron, o podniesienie nas na duchu. W tych czytaniach generalnych, czyli ogólnych, chodzi o to, żebyśmy zobaczyli, co możemy zrobić, żeby sobie pomóc, albo co możemy odkryć w sobie w czasie tego trudniejszego momentu w naszym życiu. Myślę, że każdy znak będzie miał albo inną talię, albo inną wyrocznię. Zobaczę, będę intuicyjnie dobierać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jednocześnie chcę Wam podziękować za to, że jesteście na kanale, że słuchacie, że dajecie też dla mnie wsparcie, ponieważ ja też jak każdy człowiek potrzebuję czasami wsparcia i dobrego słowa, więc wspierajmy się nawzajem, dajmy sobie nasze talenty, wykorzystajmy je do tego, żebyśmy przeszli przez ten trudniejszy okres w naszym życiu w miarę łagodnie i spokojnie. Myślę, że teraz już przejdziemy do czytań. Zapraszam Was i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Witam wszystkie panny w czytaniu na kwiecień 2020. Zobaczmy, co jest tutaj główną energią. To jest jedna karta z Wielkich Arkan. Zobaczymy, co dla Was przygotował tarot. Muszę powiedzieć, że karty się powtarzają. Praktycznie dla wielu znaków są podobne. Wy macie maga tutaj. To jeszcze takiego maga to nie mieliśmy w tych czytaniach dla poprzednich znaków. No, mag to jest energia magiczna, sprawcza. To jest też początek, to jest start, rozpoczęcie czegoś nowego. Tutaj mamy połączoną literę hebrajską bet, która w tłumaczeniu oznacza dom. Jesteśmy w domach, jesteśmy, siedzimy. To jest też tutaj połączenie dwóch rzeczy.
Takiej nieświadomości i pomysłów, które przychodzą z talentami, to jest też zrozumienie, dokąd chciałbym czy chciałabym pójść z tym, co mam, z moimi właśnie rzeczami, w których jestem dobra czy dobry. I mamy też tutaj taką siłę, która napędza zawsze i uzdrawia, bo to jest inteligencja, która jest taka widoczna, to jest działanie, tutaj jest żywioł ziemi połączony, to jest takie działanie, które nie ma końca. Bo każdego dnia, pomimo tego, że żyjemy, siedzimy w domach, to i tak działamy, tak? Robimy różne rzeczy. To nie jest tak, że życie zastygło. Na zewnątrz tak się wydaje, bo wszystko jest takie puste i ludzi nie widać i właściwie bardzo rzadko ktoś chodzi i porusza się. Natomiast życie tętni teraz w domach, więc tutaj jest ten ruch, ten początek, ten start. Jest wiele pomysłów, których na razie może nie widać, ale one się zaczną realizować. Zobaczycie, jaka to będzie wielka transformacja, jak to wszystko będzie się zmieniać. I to jest działanie, które wynika z domu, z nas, z naszych myśli, z przekazów, które gdzieś tam mamy. Pojawia się nagle myśl, że teraz zrobię to i to. No i zaczynamy wtedy działać i ten mag tutaj ma tą siłę sprawczą i to jest taka moc tej karty. Tutaj jeszcze to jest też tak, że mamy te pomysły, które do nas przychodzą ze źródła, bo napełniamy się jakąś taką intuicją i tym, z czym tutaj przyszliśmy, bo każdy ma swój plan duszy, tak? I teraz pierwszą literą tutaj alfabetu, która jest w Biblii, jest litera B, czyli Biblia zaczyna się od słowa Bereshit, czyli na początku. Na początku było słowo, tak? Więc zaczynamy od tego na początku i zaczniemy od początku po tym całym siedzeniu i po takim okresie zastygnięcia być może w różnych miejscach, ale w końcu przyjdzie taki moment, że wyjdziemy z tego domu i zaczniemy działać już później w rzeczywistości, na zewnątrz, w wielu miejscach, może w sieci też właśnie w internecie. Będzie to pewnie spora rewolucja, tak jak powiedziałam. Zobaczmy jeszcze, co oprócz tego ma dla panien tutaj inna talia. Zobaczymy, z czym tutaj będziecie sobie radzić i jak. Może jakieś podpowiedzi, wskazówki. Panny takie przedsiębiorcze, praktyczne, może już dom posprzątany, ogródek skopany, zasiane, zasadzone. <laughs> Wasz znak jest taki właśnie ziemski, taki mocno, mocno ziemski. Mam zawsze ochotę użyć takich bardzo ziemskich talii. A ta akurat jest jedną z nich. Zobaczymy.
Zobaczmy, co w tym miejscu się pojawi. Zresztą karta maga to też jest ziemskość, to też jest działanie, które tutaj mamy na ziemi. To, co odchodzi, to, co się pojawi lub pojawia. Tutaj mamy informacje o naszych możliwościach kariery, tworzenia. Tutaj jest umysł lub praca, tutaj są relacje, emocje, tutaj ciało fizyczne, finanse być może, nadzieje, marzenia. I tutaj mamy wynik. Co macie w tle? Asa, czyli nie dość, że macie maga, czyli jedynkę, to jeszcze oprócz tego macie asa, tak? As jest kartą bardzo dobrą, ponieważ jest to potencjał, potencjał na nowość, pomysł, to jest zapalenie się do czegoś. To też może być mocna energia seksualna, tak? Może to być początek romansu dla niektórych, może internetowego, bo w tej chwili może to tak wyglądać. Chyba tylko dla tych, którzy chodzą nadal do pracy, to mogą być no, inne momenty. Może polubić się z kolegą, z koleżanką, z którą jest w zespole, pracują razem, tak? Bo są jednak tacy ludzie, którzy nadal chodzą do pracy fizycznie, tak jak transport, czy tak jak zespoły, które opiekują się nami, zespoły ludzi, lekarzy, pielęgniarki i wielu innych. Co odchodzi? Odchodzi takie myślenie, dużo myśli, sprytu, chęć jakoś oszukania tutaj tej rzeczywistości, oszukania czegoś albo siebie, że to może nie istnieje, albo że to może będzie krótko, albo że to jest tylko chwila. To jest takie oszukiwanie siebie lub innych, tudzież można ograbiać się ze spokoju, bo to jest karta, która mówi o myślach, tak? Więc jeżeli nadmiernie myślimy i zaczynamy nakręcać się negatywnie, to to jest wprowadzanie paniki w swój system, w swoje ciało. I wtedy możemy to rozsiewać też dookoła, bo panika jest zaraźliwa, chciałam powiedzieć, tak jak ten wirus, więc warto by było ograniczyć i dobrze, że tutaj odchodzi ta karta złodzieja, karta takiego nadmiaru może negatywnych właśnie myśli, czy takiego nie do końca zgodnego z prawem myślenia, tak? Możliwości oszukiwania na różne sposoby. Zobaczmy, co tutaj przychodzi.
Królowa Kielichów, która pojawia się też często właśnie w tych czytaniach, czyli to jest spokój serca, to jest opieka, to jest taka matczyna energia opieki, wspierania, takiego dawania siebie też innym, takiego dzielenia się dobrymi rzeczami, które mamy, swoim czasem też. Możemy wspierać innych poprzez jakieś tworzenie jakiegoś online, jakiejś aktywności na przykład. Wiele osób ma pomysły i zaczyna powstawać więcej takich filmów na YouTube, kanałów, które propagują coś fajnego. Tak jak mówiłam w poprzednim czytaniu, może to być na przykład klub książki, tak? Może to być dawanie wsparcia poprzez, nie wiem, wspólne gotowanie, czy dzielenie się różnymi przemyśleniami też. Może to być blog, vlog, cokolwiek, aktywność fizyczna, online, jakieś ćwiczenia i tym podobne. To jest też taka właśnie taka forma wsparcia. Taka forma, że tak, to jest tak, że do matki zawsze biegniemy na przykład po pomoc, czy z jakimiś problemami. Może nie wszyscy, ale wielu z nas. I to jest taka energia właśnie takiej królowej, która obserwuje, która pomaga, nie krytykuje, raczej stara się zobaczyć, że akurat w tym momencie nie warto tutaj skupiać się na jakichś trywialnych szczegółach, że jest tu nieposprzątane, czy tam coś niezrobione. Warto natomiast usiąść wspólnie i pograć w coś, albo razem zjeść dobry posiłek, jeśli jesteście razem w domu jako rodzina. Natomiast można też zrobić to online i zjeść wspólny niedzielny obiad z mamą, która będzie u siebie w domu, a wy będziecie u siebie, tak? To jest taka właśnie pomoc też wzajemna, takie no, dawanie sobie siebie, swojego czasu też, nie tylko oglądanie seriali czy granie w jakieś gry. Warto też podzielić się swoim czasem i swoim sercem z innymi, tak powiem. Tutaj jest jakieś odejście, jakieś taka potrzeba wyjścia w ogóle z tego, co się dzieje. Macie chęć zostawić wszystko za sobą i zacząć może coś nowego, pójść w nową drogę, rozpocząć jakąś działalność, czy poszukać szczęścia gdzieś indziej. Może to być tak, że będziecie chcieli, nie wiem, stanąć jako wolontariusz, albo zapisać się być może, nie wiem, złożyć jakąś ofertę pracy też, albo mieć jakiś pomysł na siebie zupełnie inny niż do tej pory, ponieważ to, co do tej pory, to dla niektórych mogło się totalnie skończyć w jednym momencie. I tutaj jest taki ból trochę w tej karcie zostawienia za sobą jakiegoś miejsca, czy czegoś, może to być kariera czy praca, która na ten moment nie może się dalej rozwijać, więc trzeba znaleźć w sobie tutaj tą nowość tego maga i ruszyć z nowym pomysłem do nowych miejsc, do nowych ludzi. To może nie być takie proste i łatwe, bo właśnie tutaj gdzieś jest to oszukiwanie siebie, tak? Bo może jeszcze do tego wrócę. To oczywiście jest czytanie ogólne, więc będziecie musieli sobie zinterpretować to, do czego chcecie wrócić, a co może być niemożliwe do tego, żeby do tego powrócić. O, powiedziałam to dość skomplikowanie, ale no, tak się złożyło. No i pustelnik, wasza karta, tak, jesteście. Jesteście w pustelni i tutaj jest to w pozycji umysłu, w pozycji też, może to być pozycja praca, tak? No, albo pracujemy sami i online, i tak większość osób ma, jedynie tylko wybrani pracują gdzieś tam razem w zespołach, w szpitalach może. Natomiast my wszyscy tak naprawdę bardzo często jesteśmy sami w tym, co robimy online. Ja też tutaj robię to sama, więc tutaj panny mogą też działać w pojedynkę. Ale to jest taka wasza energia, więc wy lubicie gdzieś tam zagłębić się w to swoje światło i poszukiwać ścieżki. I być może znajdziecie tutaj nową ścieżkę, na którą was ten mag zaprasza, ten czarodziej. I wy możecie stać się takim czarodziejem, który nagle odnajdzie sens swojego życia zupełnie w innym miejscu niż to do tej pory, które było dla niego takie ważne i istotne. Będziecie po prostu wyrośniecie z tego miejsca jakoś samoistnie. No i mamy tutaj nauczyciela, czyli arcykapłana jako kartę uczuć, związków. Może to być odczytane tradycyjnie, że trzymajmy się razem, uczmy się wzajemnie od siebie tego spokoju, czy uczmy się, jak zacząć od początku, albo jak się przekwalifikować, albo w jaki sposób zrealizować swoje pomysły. To jest takie mistrzostwo. Macie dwa wielkie arkana tutaj, ten arcykapłan i pustelnik, to są bardzo duchowe karty. Karty mówiące o wielkiej mądrości też. I to są obie karty ziemskie, bo tu karta byka jest, a tutaj wasza karta, tak? Więc macie tutaj taką stabilność, taką wiedzę głęboko gdzieś w was, że to wszystko powoli przemija i że tutaj czas jest na to, żeby zachować spokój i też dawać taki spokój i wsparcie innym. To tak jak mówiłam, ten arcykapłan tutaj świetnie się do tego nadaje. No i na razie tutaj świat się zatrzymał.
Warto odwrócić perspektywę, popatrzeć na siebie, na swoje ciało, na to, co się dzieje, na swoje pieniądze też, nie wydawać za dużo, pozwolić płynąć, przepływać każdego dnia. Ten czas przenosi nas w przyszłość, tak? I każdy dzień przynosi inne informacje, nowe informacje. I jesteśmy być może bliżej jakiegoś oświecenia, czy tego, że kiedyś to się skończy i może będziemy szybciej to wiedzieć, na przykład pod koniec kwietnia, tak? Bo każdy dzień przynosi nową informację. Dlatego tutaj warto nic nie robić, w sensie takim, żeby nie inwestować, nie wydawać, nie pieniędzy, tak? Ale skupić się być może na swoim ciele, na swoim zdrowiu, obejrzeć na przykład jakieś programy, które aktywują w nas chęć ćwiczeń, działania troszeczkę ze swoją fizycznością. Chociaż karta Wisielca mówi o powstrzymaniu się od wszelkich działań, o zwróceniu uwagi na jakieś aspekty, które być może chcielibyśmy zmienić. Może chodzić tutaj też o to, od czego chcecie odejść, tak? Bo tu mamy po przekątnej i co chcecie zacząć robić od nowa. To jest takie zatrzymanie, ale własne, tak? Sam zatrzymuje się, bo tutaj nie ma tak, że ktoś nas zatrzymuje. Zazwyczaj wisielec sam zawiesza się i wisi, żeby poczekać, żeby zrozumieć, żeby przeczekać trudny moment. I to też jest karta Wielkich Arkan, więc macie tutaj, to jest woda akurat, więc macie tutaj taką mocną energię ziemi i tu wody. Zresztą wody jest u Was też, bo tu mamy i królową, i kielichy. Na razie nie ma buław. Zobaczymy, czy się pokażą. Mamy króla kielichów, który mówi o mądrości. Królowa mówi o zrozumieniu, a król kielichów mówi o mądrości serca, o tym, że wszystko przyjdzie w swoim czasie, że tutaj nie powinniśmy się obawiać. To jest nadzieja na ustabilizowanie całej sytuacji. Przede wszystkim chodzi o też stabilność w Was, stabilność emocjonalną, żebyście robili swoje, robili jakieś sobie marzenia, plany, bo to zawsze pomaga. To jest nakręcanie się taką dobrą energią i to też daje wsparcie, nie tylko Wam, ale wszystkim, którzy są wokół Was. Bo pomimo tego, że jest tutaj zawieszenie, to i tak przecież możemy kochać i tylko swoją obecnością możemy wspierać, tak? Tą mądrością, którą tutaj macie i mówieniem, że jest tak jak jest, a będzie jak będzie, ale wiadomo, czas mija i zbliżamy się gdzieś do jakiegoś miejsca, w którym będzie wszystko może jaśniejsze i odchodzimy tutaj od tego oszukiwania umysłu.
Oprócz tego, że weszliśmy tutaj jako wynik, mamy 8 mieczy, czyli nadal jest tutaj ta energia obecna, energia iluzji, takiego zamknięcia też, bo tutaj jest ta jakby mur z tych mieczy. Nie możemy się ani przedostać, wydostać, ani przejść, ani cofnąć. Tutaj jest takie zasieki, które robi umysł, więc tutaj głównie chodzi o to, żebyście pozwolili sobie zobaczyć sytuację, jaka ona w rzeczywistości jest, poprzez zagłębienie się w swoją głęboką mądrość, tak jak tutaj to mamy, a nie podążanie tutaj za umysłem, który tworzy różne bariery, różne scenariusze. Jak ktoś się naoglądał filmów takich katastroficznych, no to oczywiście mu się może uruchomić i wtedy jeszcze więcej nagle zacznie kombinować o tym w tą stronę. Więc warto tutaj kontrolować umysł, pomedytować. Możecie znaleźć medytację drzewa albo jogę nidrę na kanale Planu Duszy. Poza tym w internecie jest mnóstwo tego w różnych językach. Jeśli ktoś mówi po angielsku, to tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tych medytacji, mindfulness, takiego wyciszenia. Więc warto tutaj uciszyć ten umysł i raczej być tutaj z tym królem i królową, którzy pomagają połączyć się z sercem. I z serca wtedy wypływa ta moc i pozytywność. Zobaczymy jedną jeszcze kartę, bo chcę sprawdzić, dlaczego 8 mieczy tutaj jest. Dlaczego? Bo tutaj nie bardzo wiadomo, co się będzie działo w przyszłości, więc tutaj macie tą kartę ryb, tak? Taką, że raz myślicie pozytywnie, raz myślicie negatywnie. Generalnie to nic nie widać do przodu, co to może być i co się może dziać, więc trudno jest Wam zobaczyć to wszystko, co może nadejść. Jest tu pewnego rodzaju ciemność i iluzja. Jest to iluzja umysłu i tutaj ten księżyc nie oświeca może tego, co będzie się działo, czy co nadchodzi. Tak jak zresztą w życiu my tak żyjemy bardzo długo, tylko teraz są pewne restrykcje i tutaj są te restrykcje bardzo widoczne w tym właśnie w tej karcie 8 mieczy, restrykcje umysłu też naszego, który gdzieś tam trzyma nas nieraz w pułapce. Jeszcze chcę zobaczyć tą królową, co ta królowa tutaj nam mówi, dlaczego królowa.
No bo trzeba być w sobie, połączyć się ze swoim światłem. Macie powtórzenie energii pustelnika. Bądźcie sobą, oświecajcie sobie tą drogę krok po kroku, tą lampką przy świetle księżyca. Pomimo tego, że nie wiemy, dokąd idziemy, to i tak dojdziemy do tego, do czego dojść mamy. Tak? Tutaj jest energia asa buław tutaj w atmosferze i tutaj jest energia maga, nowość, początek. Więc skupmy się na nowościach, na początku, biorąc pod uwagę doświadczenia i naszą mądrość, opierając się na tej mądrości. Myślę, że to jest bardzo mądre czytanie i tu te karty świetnie pokazują całą naszą tutaj sytuację, jak się czujemy z tym wszystkim. Jeszcze chcę tutaj zobaczyć, co mówi dla Was jedna dewa. To są dewy tworzenia, twórcze. Zobaczmy, jak możemy się zainspirować, o co chodzi. Tutaj informacja dla panien, dla osób spod znaku Panny słonecznego, czy ascendent, czy też księżyc. Zobaczcie sobie swoje astrologiczne wykresy, bo można to sprawdzić. W opisie też filmu jedno dałam. No i tutaj macie siebie. Stoimy w obliczu wszechświata. Tak przynajmniej ja to widzę. Wszechświat jest. Kolory tutaj na tej karcie są bardzo ładne. Zobaczę, jak tutaj autorka przedstawia tą energię i co ona tutaj chce przekazać przez to. Ludzkość. Jesteśmy częścią ludzkości. Wszyscy. To jest połączenie z tą główną siłą napędową całego świata, wszystkich ludzi. Tutaj jest taki cytat Oscara Wilda, który wskazuje i mówi o tym, że wszyscy jesteśmy w rynsztoku, ale niektórzy z nas patrzą na gwiazdy. Więc warto tutaj zobaczyć te gwiazdy, żebyśmy my wszyscy, siedząc tutaj, gdzie siedzimy, mogli zobaczyć te wszystkie gwiazdy jasno i wyraźnie, żebyśmy właśnie czuli ten podmuch świeżości, nowości, nowy start. My jesteśmy bardzo silni i mamy duży potencjał, jesteśmy wspaniali, mamy ogromne możliwości, ale zarówno robimy to sobie tak, że nie doceniamy siebie i to jest właśnie karta 8 mieczy, czy tutaj 7 mieczy, chociaż w 7 mieczach to można doceniać siebie za to, że jest się sprytnym, <laughs> albo potrafimy oszukiwać się świetnie. Ale cały czas chodzi o to, że ta nasza moc w dobrą stronę skierowana czyli pozytywną stronę, w tą siłę, pozwala nam utrzymywać ten potencjał i dokopywać się i odkrywać nasze nowe, świetne talenty. Natomiast jeśli jest skierowana w drugą stronę ta siła, to wtedy się potrafimy bardzo oszukać, potrafimy się zdołować i powiedzieć, że jestem nikim, co ja mogę i tak dalej. A tak naprawdę możemy tworzyć cuda, możemy doświadczać cudów poprzez modlitwę, medytację i inne formy duchowych praktyk, tak? A nie tylko duchowe praktyki, możemy też pracować z ciałem. Zobaczmy jeszcze, jaki przewodnik jest tutaj dla Was. Poprosimy jedną kartę dla znaku Panny, dla osób spod tego znaku. Na kwiecień. I to zamknie czytanie. No i mamy tutaj kartę osoby, która obserwuje gwiazdy, tak? Więc Wy jesteście w tej mocy, żeby obserwować gwiazdy. To jest Wasza moc. Macie wszystkie narzędzia. Tutaj jest mag, który ma wszystkie narzędzia i lunetę też. Trzeba spodziewać się wszystkiego, co najlepsze. Patrzeć na wszystkie możliwości, które się otwierają przed nami. Patrzeć na to, że jesteśmy silni i możemy sobie poradzić z wieloma rzeczami. I tutaj wiadomość od tej autora tej talii jest, żeby panny szły, przekroczyły swoje ograniczenia i wierzyły, że niemożliwe jest możliwe. I tutaj macie takie przesłanie i to jest takie mocne przesłanie, bo jesteście na brzegu cudów, że sny, marzenia, aspiracje są w zasięgu ręki i że jesteście tutaj prowadzeni do tego, żebyście mieli wizję i skupili się na tej wizji. I tego Wam życzę. Skupcie się na tej wizji i w kwietniu bądźcie twórcami swojego życia, takimi, którzy nie oszukują siebie, nie pozwalają umysłowi gdzieś Was tam prowadzić w różne zakamarki. Życzę Wam pozytywnej energii, siły. No i patrzcie na gwiazdy. Pozdrawiam.